Tutaj jest pytanie pani Małgosi. Co pani chce przekazać ksiądz Taca? Pierwsze to, co mi się pokazuje, zdrowie, żeby pani uważała na zdrowie, zadbała o zdrowie, o jakieś takie sprawy związane w ogóle z nerwami przede wszystkim. Spójrzmy tutaj, co tata chce pani przekazać. Znaczy, tata pokazuje pani, znaczy w ogóle tak jakby karty pokazują u pani drogę, czyli duże zmiany, zakończenie jakichś procesów i naukę, czyli dość sporo zmian u pani w życiu, ale pierwsze to, co tak jakby mi się pokazało, to jest zdrowie. Zadbać o zdrowie u Małgosi, więc tutaj tak jakby było takie zmartwienie właśnie u taty, ale będzie dobrze, pani Małgosiu. Spójrzmy, co aniołowie, jacy aniołowie są przy pani. Już patrzymy. No proszę, coś trzeba wybaczyć, coś zapomnieć w takim sensie pozytywnym. Tutaj, co mówią karty orakół? Już patrzymy sobie. Popracować właśnie na zdrowie. Czakra pierwsza podstawy. Czerwony kolor, przede wszystkim spokój, stabilizacja. Za dużo nerwów u pani, spokojnie. Pozdrawiam.